Do spania! Co za mapa w ogóle?
Ile jest, ile jest ludzi, ile jest impostorów?
Jak to ma Ghostface'a?
Pisało ten na wejściu.
No, Nie wiem.
Pewnie ten. Oh no. Dobra, zapomniałem się mutnąć. Trzeba się wczuć. Lewy, lewy pobieg na lewo, Wasal z Caritasem jest na prawo. To tutaj jest? Tam jest Wasal u góry. Czy ja kogoś jeszcze widzę? Shiro jest na, na midzie. Lewy tutaj. Shiro sprawdza witalsy. Lewy z kołoni. Co tam jest? Tam jest teraz czerwony. Princek. Tam był wcześniej Wasal. Princek jest nowym graczem, więc ja mu wierzę, że tą rakietkę raczej nie fejkuje. Więc Princek będzie clear. Furiat lewy dolny jeszcze żyje, kurwa. To jest aż sas, nie? Ja stąd, ja stąd idę. Albo w ogóle schowam się w elektryku i czekam dopiero, czekam aż się włączą te. Zgasną światło.
Shiro!
Kurwa.
Mam pytanie, Shiro.
No.
Nie mam pojęcia kto.
Dobrze.
Dlaczego, Shiro, powiedz mi, wychodzisz z, do, z deko dolnego, stoję tam sobie pięknie z Hao, po czym Shiro odjebujesz go na moich oczach.
Co?
Mogę jeszcze podgłośnić mikro podczas grania?
A w którą stronę wychodziła niby?
O czym ty gadasz?
No bo my, ja poszedłem do tego, do specimena.
Pół decybela więcej.
Zrobiłem tam artefakty i liczydełko, po czym idziemy sobie z Hao do dolnego deko. Tam w dolnym deko stoi Shiro i odjebuje Hao na moich oczach i stoi kurwa nad jego ciałem.
Ja nie jestem w ogóle w dolnej deko.
A gdzie jesteś?
No to jakiś shifterek musi być.
Przed chwilą byłam jeszcze na Witalsach, byłam z lewym na Witalsach i jestem w tym korytarzu.
To musi
No ale to...
Dobra, panie lewy.
Chodzi.
Pozycja lewy.
No to ja mogę potwierdzić, Shiro, że była, ale to była tam jakieś dziesięć piętnaście sekund temu, Także to mogła tam dobiec i zabić, ale...
Ono to ma dziesięć sekund temu, no.
Ale ja bym zabiła na oczach kogoś, to definitywnie ktoś próbuje mnie wrobić. Dobra, i tak wyjebiecie, no.
Albo po prostu taką taktykę masz.
Furiat, gdzie byłeś?
Na siedmiu
Ja na drzewku.
Kto inny może próbować wrobić Shiro?
Furiat był faktycznie na drzewku, a wcześniej robił butla. Ja byłem na kamerach. Lewy robił lawę, Princek był niedaleko rakietki u góry.
Princek robił skana, ja, ja też.
jak ktoś ma skana, to Jak, no, a jak
Tak, ja skanie.
okay.
ktoś ma jeszcze skana, komu został, to ja zapraszam.
Czyli ja i Princek się potwierdzamy.
E, nie mam, nie mam skana teraz widzę.
Gracie na takie coś, że kurwa skanem się potwierdzacie?
Ja wiem, że Seven był na tym, tym wiem, że Seven był na kamerkach.
Cały czas.
Znaczy,
Gdzie on indziej mógłby być?
Najlepiej wyłączyć wizualizację.
Bo było widać.
nie ma wizualizacji, oni po prostu ten. Yy, jeden był na skanie i drugi ten. Sprawdza po prostu, czy ma waiting.
Ale Można ustawić tak, że kurwa każdy się może skanować równocześnie.
O, to było spoko w sumie.
To nie wiem, czy na normalu, bo na modach na pewno.
Dobra, coś jak...
Normalu się nie da, zawsze widzisz i musisz czekać w kolejce, nawet jak się
Czyli Caritas, jeszcze raz sytuacja twoja? Znaczy jak to wyglądało? Że ty byłeś sam tam, czy Shiro zabił?
Nie, ja byłem z Hao, żeśmy poszli sobie i Hao odjebała.
Aha.
Mm, To jesteś ty, Kerito Sas i Shiro Sas.
No ja mogę być sas, ale jak ktoś ma jeszcze skana poza panami, którym zostało, to zapraszam na skana.
Ja mam cały czas, mogę potwierdzić zaraz w tej rundzie, że mnie nie odjebiesz.
I Shiro zabiła, tak. Wasal nie mógł. Znaczy, Furiat nie mógł, Wasal z Prynckiem się skanowali. Lewy był przy lawie.
Payson też nie mógł.
Potem pobiegłem do laba, skończyłem w labie, kliknąłem y, pstryczek, który tam lodzik włącza i jak włączyłem pstryczek, to dosłownie był report.
Ja... Ja bym...
Ale też, też wiemy...
Ja bym powie... Powiedzmy, że to będzie albo Keritos jako Selfik, albo Shiro.
A...
A Wasal z Princkiem gdzie wy byliście?
Na skanie skanowali go.
A nie ma shapeshifterów.
Skanie.
Jak nie ma shapeshifterów, no to Shiro, no.
Nie, nie wiem.
No przecież to ja się pytam.
No, a, a to Shiro, sto procent Shiro, no dobra.
Ja się pytam.
To powiedzcie mi, a widział ktoś Paysona?
To, no to z tego co, z tego co ludzie dają info, to na sto procent mogę powie, wiem, że Seven to był kurwa na kamerkach, więc on tego
Tak, i tak mnie wyjebiecie, więc ja nawet nie będę nic się tłumaczyć.
Lewy górny, no.
nie mógł zrobić, tak?
A gdzie on może indziej być?
Eee, pytanie tylko to, gdzie jeszcze Payson padł, tak? Ale Killa Hao można wykluczyć Sevena.
Są dwa kilo, nie? Seven, tego widziałeś?
Eee...
Payson prawdopodobnie padł od Furiata, tyle mogę powiedzieć.
Paysona z Killa Hao też można być.
Wasal i Princek biegali niby razem, Kerito biegł tylko z Hao, tak?
No tak.
Eee, Furiat niby na O dwa, ja w labie skończyłem. Eee, także Killa Hao mógł zrobić prawdopodobnie z tych informacji, które mamy, Killa na Hao mógł zrobić tylko Kerito i tylko
Payson był po lewej stronie.
Tak.
Shiro.
Ogólnie mi, mi Furiat śmierdzi tym, że jest w O dwa tam, gdzie nikogo innego nie ma, jest postępem po
I Shiro, dokładnie. I, i Pace...
No tam mógł paść Payson, tak?
Ale go Seven potwierdzał z
No.
I właśnie mówię, że Payson mógł paść albo od Furiata, albo bardzo wcześnie na początku gry od Shiro, bo Shiro przebiega z lewej strony.
kamerami, tak?
I tyle.
Do Office'a wbiegła z lewej strony, tak?
Tak, tak.
Tak, ale ja biegłam prosto na dół, więc...
To musiał, to mógłby być early kill po prostu na Paysonie.
Jakbym tak, jakbym była
Dobra, dziesięć sekund.
Co głosujemy?
impostorem, to bym Prince'a
Skip, skip,
Shiro,
odjebała na
skip. Siedem osób
fu Shiro,
dropshicie albo
jeszcze.
Ej, no co na mnie, ty?
Furiat, Kerito, Sas.
Skip, skip, skip.
Princek się skanował, Princek jest czysty.
O ja pierdolę.
Ale to tylko wy się potwierdzacie, to też takie, wiesz...
<laughs>
Fajne skipy.
Kto dał skipa jeszcze oprócz mnie?
Ja dałem skipa.
Ja.
A.
Nie, kłamiesz jak chuj.
A, nagle trzy skipy?
Wszyscy dali, ty!
No to kurwa kłamstwo jak chuj.
Ta.
Ja zagłosowałem na Furiata, przyznam się.
No to Furiacik leci w kolejny. Ja poczekam na przycisku. Dobra, beka z typa. Nie będę biednego Furiata atakował. Niech chłopak coś wygra kiedyś. Bez mojej pomocy. <laughs> O, Kerito, Wasal, Princek tu. Światła dead. Trzeba porobić te taski. Czy ja bym chciał złapać tak własnymi rękami impostora? Byłoby fajnie.
Takie pytanko, zeskano- zeskanował sobie ktoś kiedyś ten kodzik Q R?
E, nie, ale... Nie, ale wiem, że to jest jakiś easter egg. Możesz powiedzieć reszcie w sumie, bo ja tak w sumie nie pamiętam.
Coś tam jest kurwa, że śmierdzisz. Coś tam, że, że cię czuję, czy że śmierdzisz, coś tam smell. To już nie pamiętam. Się pytam, czy skanowaliście.
Nie, nie, nie skanowałem nigdy.
Okej, mutnięty. Lewy tu coś chodzi, sprawdza. Wasal przebiegł z prawej strony, niby idzie na ten reaktor. Caritas też do góry. Mogę paść już dwa kile? Tam był Furiat. Furiat z Princkiem. Princek Kerito, Furiat lewy, Wasal. Kto może nie żyć? Shiro może nie żyć tylko i wyłącznie gdzieś. Jeżeli ktoś może nie żyć, to to będzie Shiro. Padł ktoś?
O!
Nie. Huh.
No Seven, czemu nas...
Ciekawe na kim.
Wasal, czemu nas tu zabrałeś?
<laughs>
Zastanawiajcie się pewnie, dlaczego was wszystkich zebrałem.
Nie wiem, ale bardzo dobry, bardzo dobry przycisk.
No.
Jak, jak na moje.
No. Także Wasal prowadź.
Wasal?
Ku zwycięstwu.
Dobra, kto... Dobra, nieważne.
Halo, Wasal.
Połączony byłem, sorry.
A, no.
Yy, ja się skanowałem z Coritosem i potwierdzam
Gada z widzami.
Tak.
Coritosa i Princka.
Przecież skanowałeś się tylko z Princkiem w, w pierwszej rundzie, więc...
Nasz... I teraz, i teraz z Kuratosem, teraz z Coritosem.
Tak, potwierdzam.
Ale jak możesz się skanować drugi raz?
Bo się nie, nie
Bo
Może nie
rozkanował się.
się nie, bo nie skończyłem, bo było ten,
zdążył.
No.
Aha.
zabójstwo. Także nasza trójka jest czysta, potwierdzona.
Miło.
A ty, Keritos, potwierdzasz Wasala skanowanie?
Tak, potwierdzam.
No właśnie, a Prince teraz wyszedł.
Czemu Princek wyszedłeś?
Brawo.
No, no.
Mi wywaliło internet.
Wywaliło go pewnie.
Aha. O no, no.
Też zaraz, teraz musimy
Internet z Biedronki.
To przez,
kogoś, musimy teraz na kogoś zagłosować.
Biedronki.
to przez Princka trzeba teraz głosować na kogoś.
Dobra.
No.
No.
Czyli lewy, Seven, Furiat, Shiro.
Na Seven, nie? Proste.
Mm.
E,
Czyli
Lewy Furiat Shiro.
A jakby się dwóch impów
tylko ty jesteś czysty Prince.
nie, ja i Wasal jeszcze.
potwierdzało?
Wasal i Kerizo są czyści.
Nie mam... Aha, no, ty wymieniłeś lewy Furiat Seven.
Mm.
Nie, okej.
Wziąłem lewy, Seven, Furiat, Shiro.
Dobra, dobra, nie słyszałam. Myślałam, że powiedziałeś bez...
Lewy ogólnie...
Myślałam, że wymieniłeś po kolei wszystkich.
Czy ktoś z was przeszedł na kimś, po kimś? Także, że mogła, można było ten, mieć
Ja
Ogólnie ja
Angela.
widziałem lewego, widzie, ja tylko widziałem lewego na kam przed nad kamerami, tam chyba downloada robił.
powiem, ja powiem mój pap.
Ja widziałem Sevena w, lab, w labie, jak chodził tam z nami.
Ja ogólnie byłam w specimenie, ale najpierw nie, najpierw wyszłam prawą stroną w
Ogólnie dla mnie Shiro jest ostatni rund.
Ja...
Witalsach, przeszłam przez laboratorium, później poszłam od górnego w dół do specimena i wtedy
Ewentualnie Furiat mógł próbować odjebać Princka, bo oni biegli z dołu.
Mhm.
się załączył alarm reaktor.
No bo poszedł alarm.
Oni biegli z dołu i biegli razem. I może ewentualnie Furiat próbował odjebać go tam w okolicach hotu i poszedł alarm, nie?
No bo tak być też.
Ja bym na Shiro albo Furiata zagłosował w sumie.
Ja byłam, jak poszedł alarm, ja byłam w specimenie i dlatego w ogóle mnie tam nie
Ale
No dobrze.
było blisko.
nie padł kill, no to w sumie co z tego, że byłaś tym.
A gdzie byłaś teraz, Shiro?
Teraz niedawno byłam na Witalsach i jeszcze zrobiłam kartę.
No ale nie padł żaden kill, więc też co z tego, że byłaś w Spezji.
No dobra, a to wy byliście razem, ktoś był w parach pewnie, nie? To kto był z kim?
No ja z Wasalem cały czas.
Dobra, ty z
I Seven to
No dobra, ale po
Wasalem.
na
pierwszej rundzie, po pierwszej rundzie były trzy osoby S A S. Shiro, Kerito, Furia. Tylko że Wasal jest...
I Kerito już, I Kerito już wiadomo, że nie jest impostorem, bo Kerito się skanował z Wasalem, więc ja bym mógł w sumie nawet na Shiro zagłosować za pierwszą rundę.
No to...
No chyba, że oni dwaj są.
Ale to musieliby być we trójkę, bo
A
Ale to musieliby być w trójkę, bo
jeszcze Princek dochodzi
Tak?
jeszcze był Prince.
do tego.
to Seven, to Seven potwierdzasz lewego z pierwszej rundy, tak?
Mhm.
Widziałeś go tam gdzieś.
Eee, widziałem go, że robił lawę i faktycznie nie miał jak zabić w pierwszej rundzie.
Potwierdzam, chyba potwierdzasz.
No to jeżeli jednak, to jeżeli jednak był ten shapeshifter tam niby, no to to mógł być albo tylko Furiat. Wtedy.
Nie. Nie, nie.
Nie.
Jeżeli był shapeshifter z pierwszej rundy. Bo Korito mówił, że widział, jak niby tam Shiro coś tam robiła.
A ty gdzie Shiro niby skończyła w pierwszej rundzie, jak zostało zgłoszone ciało?
Fury... Nie. Wasal. Furiat na końcu rundy był faktycznie w okolicach drzew.
Nie, Shiro, Shiro.
Ale był fodowano, to wtedy to musi być wtedy Shiro, nie?
Czekaj, bo piłam.
Gdzie
No musi być.
Ja ogólnie to sprawdziłam te witalsy z tobą, nie?
skończyłaś w pierwszej rundzie?
Bo ty byłeś na kamerkach.
No.
Sprawdziłam te witalsy z tobą i pobiegłam tym korytarzem w lewo i były tam drzwi zamknięte te na lewo, żeby wyjść, bo chciałam zrobić te wodne zawory.
Ty byłeś na kamerkach, lewy był przy, przy lawie, Furiat
Mhm.
Nie, ale jak runda się
No,
był na, na drzewie.
skończyła, ja byłem w labie.
no do góry, bo on, on, on poszedł podobno do góry.
Chodzi tylko Shiro.
Ja os ostatnio go widziałem przy lawie.
No ja, ja dalej byłam jakby w tym po- pokoju adminowym, ale nie w tym
Wychodzi tylko Shiro.
Shiro. Ja bym dał na Shiro za tą pierwszą rundę.
adminowym, tylko obok wyjścia, nie?
No. I nikt inny shapeshiftera raczej nie było wtedy tam. Korito wie, że
Myślę, czy jakoś dałoby się jeszcze tam przedostać szybko.
A jak to się okaże z Seven z Furiatem, to kurwa, pochlastam ich.
No kurwa, powiem ci, że właśnie, nie, nie wiem.
może tak być, że na kamerkę po prostu siedział w pierwszej rundzie i tam...
Pamiętajcie, że Seven zawsze lubi makaron na uszy nawijać.
Nie, ja do, sam... do samego końca nie wiem, czy to Shiro było, tak
Mm.
Plum!
szczerze powiedziawszy.
Powodzenia!
A dziękować, dziękować.
I zajebiście, teraz nie będzie tych robić.
W każdym razie wyjebaliśmy Shiro i już się czuje lepiej.
A co z tego, że nie będzie tasków robić?
No kurwa, co za pojeb.
Ja bym jeszcze walnął tego Furiata, byłoby z głowy. No raczej, jeżeli ktoś nie zrobił super mind game'a, to, to miałbym przynajmniej czyste sumienie, że, że poszedł jeden impostor. Może wylecieć kill, więc ja od razu walę ten przycisk. Ja by leci, miał lecieć killek. Jak to jest double, to to jest koniec. Znaczy nie double, jeden kill wystarczy.
Idealnie, jak żeśmy to wyłączyli. Co się stało, Seven?
A siedziałem na przycisku i spamiłem. Tak dla pewności, jakby miał być dwóch impostorów, to, to wolałbym jeszcze Furiata wywalić, tak dla, dla pewniaka.
Nie, a on teraz nikogo nie wyjebywał.
Może ciebie wyjebmy.
Co? Ja bym, ja bym wywalił, jest nas piątka.
To nie wywalał.
Co jeżeli to jest na przykład lewy z Furiatem, bo Wasal z Kerito się skanowali.
Jestem pewny, że to...
A co na przykład, jeżeli to ty nim jesteś?
No właśnie.
No właśnie, no to wiesz, bo to, bo ten pierwszy, bo Shiro, pa, pa, Shiro wyjebaliśmy za killa na Hao, ale jeszcze pod Pacem, nie
Paniaczku z P K S-u.
Ale, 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 po, ale w sumie powie, od razu wam powiedziałem, że nie mam stuprocentowej pewności, że to na sto procent była Shiro.
wiadomo gdzie, tak?
I wy też raczej nie macie stuprocentowej pewności, bo jest shapeshifter.
No też nie mamy, tak? Aczkolwiek Kerito i Wasal razem z Princkiem się czyścili nawzajem, tak? Więc pozostaje jakby nasza trójka w gronie podejrzanych.
No właśnie.
Także jeżeli teraz wyjebiemy złą osobę, to tak czy siak będzie chujowo, więc jak jest piątka, to ja bym dalej to zostawił, kurwa.
Kto wyłączył reaktor po lewej stronie?
Ja.
Okej.
Ja osobiście, ja nie wiem, bo to poszedł bardzo wcześnie ten reaktor.
To...
To mógłby, jeżeli było, zostało dwóch impostorów, to w sumie było źle zagrane, bo to jest za szybko reaktor. To, bo inaczej by się nie, nie dało przycisku włączyć, jakby było dobrze zagrane. Ja,
Ja jestem pewny, że to była Shiro, nie chcę ryzykować, skipuję to.
ja bym wolał dać na Furiata. Ja bym wolał się pozbyć Furiata już tak dla pewności.
Nie. Ja...
Ja tam skipuję Seven.
Bo to może być lewy z Furiatem na przykład.
Ja skipuję.
No i tak pewnie simpy za Sevenem pójdą.
Ja daję na Furiata.
No i co, łyso ci kurwa furiat? No, teraz proszę przeprosić mnie.
No.
Proszę przeprosić.
No.
Przepraszam ciebie.
Ale
Nie, nie ma
A, dziękuję.
mnie też poproszę.
za co, nie, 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 nie gniewam się.
Pierdesik, niech ci Bóg błogosławi.
Dzięki, nie ma sprawy.
<laughs>
O, Asi,
W dzieciach?
Kurwa, jak przejebiemy przez to, to mi jebnie.
jest good?
Rozniesie mnie.
Ale w dzieciach?
W ministrantach.
No, wyłącz się.
A ty możesz mieć dzieci?
No to w sumie.
Mogę.
On może.
Kurwa, to zajebiście.
W moim kościele celibat jest akurat nieobowiązkowy.
Jezus, ale będę w dupie czasowo. Not good. Very not good. Kurwa. Czyli to musiała być Shiro. Czyli Shiro zrobiła P P G w pierwszej rundzie. Czy ktoś ją w ogóle bronił? Czy ktoś bronił Shiro? Tak spróbować z samej rozmowy, konwersacji zgadnąć, czy jest jakiś impostor oprócz niej. Hmm. Czy oni się skanowali, więc w sumie Wasal z Keritosem najlepiej by było, jakby się nawet trzymali ze sobą. Kto tutaj był do kurwy? Kto tu chodzi? Wasal, dobra, czekaj, to Wasal, Wasal jest clear. Będę włączyć te światło, bo te kille mogą lecieć. Keritos. O chuj. Śmiesznie troszkę. Włącz to. Stop it! Dobra. Keritos z Wasalem się skanowali, więc to jest clear. Więc to jest albo Furiat, albo... A, <laughs> dobra, Furiat sto procent. Jest zgłosić... No. Dobra, prosto.
Furia, to gdzie byłeś?
Ja byłem na tym elektryku i się tam minąłem z tym
W tym momencie odbie
Ze mną.
Sevenem i z Keritosem.
odbiegał od... No, no.
Przed chwilą był welep nad... Mijaliśmy się z nim przy drzwiach nad tymi.
Tak. Zabił na kamerach, to jest najlepsze.
No.
Znaczy no, Furiat zabił gościa przy witalcach akurat na kamerach.
Skąd wiesz, że zawiesz?
Ale też pamiętaj, że Shapeshifter mógł być.
Jak Shapeshifter, jak oni się skanowali, ja byłem na kamerach.
Nie mógłbym, kurwa. Się skanowaliśmy, jesteśmy tymi.
Tak, z Sevenem włączaliśmy światło.
Ej.
No.
No, Furiat, Furiat.
Czekaj, czekaj, chwila, chwila.
Mówiłem, żeby go wywalić od razu.
Dajcie mi zabić Sevena, wypierdolcie mnie później, proszę.
Mówiłem, żeby
Dobra, głosy dajemy.
Please.
go wywalić od razu.
To jest kurwa karygodne.
<laughs>
Furiat, jak może?
No co za
Ile ty,
No nie, nie.
kondony, no.
To...
Ale to czemu nie zabiłeś mnie, a nie Sevena?
ile ty razy grasz na Among Usa?
Czemu nie zabiłeś na przykład jedną z osób, które się skanowały, żebyśmy jeszcze
No.
No właśnie.
myśleli?
To jest Furiat I Q, no.
No, low.
A ja miałam misklika na początku.
Miałeś chyba laga mózgu z tym killem.
Ale Shiro, czemu mi te
<laughs>
Ja miałam misklika, no.
kurwa kłody pod nogi z tymi sabotażami rzucałaś?